Katastrofa, jeśli chodzi o grę Barcelony. Co prawda remis dwa do dwóch nie odzwierciedla po prostu tego, jak gra Barcelona. Może nie gra aż tak źle, ale katastrofa pod tym względem, że wiele tutaj po prostu Barcelona popełniła błędów dzisiaj na temat tego spotkania, spotkania, które zakończyło się remisem dwa do dwóch. Muszę powiedzieć, że bardzo mi podobała się gra tutaj Realu Betisu. Naprawdę przyjemna dla oka, ale też bardzo skuteczna. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat meczu Real Betis kontra Barcelona, spotkanie, które zakończyło się remisem dwa do dwóch. Widzimy tutaj bramki. Jeszcze Real Betis wbił bramkę tutaj, tak, um, Barcelonie na samą końcówkę w dziewięćdziesiątej czwartej minucie. <laughs> No mina Lamina Yamala wszystko po prostu mówi, tak, nie mógł w to uwierzyć, bo wydawało mu się, że już po prostu ten mecz był wygrany jeszcze po tym meczu, a nie mógł dojść do tego, do siebie, że po prostu Barcelona przegrała ten mecz. E, zaskakujące tak naprawdę spotkanie e, tutaj, e, tak, e, dużo było ciekawych praktycznie zwrotów podczas tego meczu, podczas tego spotkania, żółte kartki, czerwone kartki, ale dla trenera Hansiego Flicka karne, to wszystko praktycznie miało miejsce w, podczas tego spotkania. Robert Lewandowski, który też nie rozegrał pełnego spotkania, e, nie wiem czemu, szkoda. Ferran Torres spisał się na listę strzelców, ale marnował takie sytuacje znowu stuprocentowe. Muszę powiedzieć, że no rzadko mnie po prostu bierze szlag, ale powoli mnie po prostu szlag trafia, jak patrzę na Ferrana Torresa. Raz, drugi można dawać mu szansę, po prostu pewne rzeczy mu darować. Oczywiście no po tym meczu ktoś powie, wpisał się na listę strzelców, nikt do niego nie będzie mieć pretensji, ale tych sytuacji tak w tym meczu i też poprzednim, e, takich stuprocentowych było zdecydowanie więcej, których Ferran Torres nie wykorzystał. Tragedia, dramat, no a potem to po prostu e, to są rzeczy decydujące, tak? Tak mamy w piłce siatkowej piłka setowa, meczowa, tak samo tutaj. I tutaj mamy strzały dwanaście do dziewięciu, strzały na bramkę sześć do trzech, posiadanie piłki e, spore po stronie Barcelony sześćdziesiąt dwa procent. Oczywiście to są te podstawowe statystyki, te, które też nie odzwierciedlają e, całego przebiegu gry, no ale nie ma sensu po prostu wchodzić, zazębiać się w takie, wgryzać się w takie po prostu szczegółowe, tak, expected goals i tak dalej, statystyki. Natomiast mamy tutaj po prostu faule piętnaście do czternastu, żółte kartki jeden do dwóch, czerwone zero do zera, spalone zero do czterech, rzuty rożne sześć do czterech. Też kwestia praktycznie tutaj tego karnego, tak, który sprokurował Frenkie de Jong. No i kwestia tego, czy ten karny po prostu e, powinien być, czy też nie, e, tak, w którym po prostu Lo Celso zdob-, po którym Lo Celso zdobył gola. Moim zdaniem tak, e, chociaż nie dziwię się tutaj sędziemu, że to było ciężkie do interpretacji, bo e, właśnie tutaj e, te, te po prostu faul był właśnie w tą, na tą kostkę, co ten but zjechał, tak. Oczywiście tutaj ten but po prostu e, mógł być lekko założony, tak, że on mógł zjechać po prostu, ale było ewidentnie już potem przy tym styku widać było ewidentny praktycznie tutaj kar-, karny, tak. Gdyby Frenkie de Jong nie faulował go w kostkę, tak, to moim zdaniem to byłaby walka bark w bark, e, która była dosyć mocna po prostu tutaj, te, tak mocny praktycznie był ten mm, fizycznie ten mecz. E, I tutaj można byłoby to po prostu puścić grę dalej, nie, nie, nie odgwizdać karnego, ale tutaj była kwestia właśnie w tą kostkę, e, gdzie praktycznie to wybiło, tak, e, wybiło po prostu no, zawodnika e, Realu Betis, nomen omen, po prostu na wypożyczeniu z Barcelony, e, wybiła po prostu właśnie tutaj e, przy akcji na bramkę, tak, przy akcji praktycznie na, na bramkę. Także Vitor Roque, który też szedł po prostu podczas tego meczu wypożyczony z Barcelony, no cieszył się triumfowo po prostu, bo przyczynił się do tego gola właśnie. Natomiast tak, Robert Lewandowski, moim zdaniem słaby występ Roberta Lewandowskiego, mało widoczny był podczas tego meczu. Lamine Yamal dobry występ, szarpał, starał się, Rafinha kolejny dobry występ tego zawodnika, Dani Olmo, pff, taki przeciętny praktycznie ten mecz. Wcześniejsze te mecze Daniego Olmo były zdecydowanie lepsze, tak? Potem mamy Alejandro ba- Balde, Inigo, Mar- Inigo Martinez, Cubarsi, Koundé, Marc Casado, Gonzalez. Casado bardzo dobre spotkanie moim zdaniem rozegrał i Cubarsi, tak, też bardzo dobre tutaj spotkanie, które warto właśnie tych zawodników wyróżnić na plus, i Casado, i Cubarsi. Koundé niepotrzebnie takie wchodził po prostu w sytuację w dryblingi na polu karnym, zamiast przyjąć piłkę na pierwszy kontakt, oddać tą piłkę, dograć, to on zaczął po prostu tam e, przekombinował tak naprawdę, zaczął po prostu tam kiw, e, kiwki robić i tak dalej, zwodzić, zamiast zdynamizować tą grę, e, tak zagrać praktycznie tutaj, no to e, tak to właśnie mm, to popełniał wiele błędów, tak? Albo Koundé miał w ostatnim czasie słabe występy, albo teraz po prostu gubi się, mm, tak, źle rozgrywa tę piłkę, słabo, słabo po prostu Koundé w ostatnim czasie się prezentuje. E, nie wiem, czy chce coś dorzucić od siebie, ale to bez sensu kompletnie, tak? Natomiast bramka Diao w dziewięćdziesiątej czwartej minucie, no przepiękna bramka, no to jest po prostu, no to jest cukiereczek.
E, absolutnie fantastyczna bramka, chociaż mi się wydawało, że on to bardziej zagrał z pięty, tak? Ja bym powiedział, że też te, taka bramka troszeczkę w stylu Roberta Lewandowskiego, chociaż Robert Lewandowski dawno takiej bramki nie zdobył, ale on czasami po prostu dogrywał takie piłki, czy podania szybkie po prostu na pierwszy kontakt, czy na przykład próbował znienacka zaskoczyć bramkarza, ale fantastyczna po prostu bramka, naprawdę, no stadiony świata, Diao. Zresztą fajny po prostu tutaj energetyczny ten stadion, kibice, fantastyczna po prostu atmosfera, też niespodzianka dla tych kibiców, którzy przyszli na ten mecz. Natomiast no tutaj Diao, no tutaj nie można mieć też pretensji do Iñakiego Peny, bo Iñaki Pena nie miał jakiejkolwiek szansy, piłka, e, która po prostu kompletnie go zaskoczyła, ale naprawdę Diao fantastyczny gol, tak, fantastyczny gol, tak, przepiękny, e, nikt by się tego praktycznie nie spodziewał. E, nie wiem, na ile to było kwestia przypadku, na ile to ma po prostu wytrenowane, tak, wyćwiczone. Wydaje mi się, że to jest taki bramka raz na ileś tam spotkań, coś się takie coś udaje, uda. No ale kurczę, no naprawdę tutaj, czy kadr, zdjęcie na przykład, czy kadr z, po prostu z meczów tego, to powinien sobie oprawić złotą ramkę, jakieś zdjęcie, bo naprawdę fantastyczna po prostu bramka, dostał piłkę, od razu nie zastanawiał się po prostu tutaj zagranie znienacka, tak, i na, na bramkę, także no fantastyczna sprawa. Aczkolwiek muszę też po prostu tutaj pochwalić, jeśli chodzi o Real Betis, przede wszystkim trenera, a więc Pellegriniego, który dobrze po prostu tutaj, w ogóle ta drużyna mi się po prostu podoba, tak, bo tutaj jest pomieszanie i zawodników doświadczonych, i po prostu młodych zawodników. Jest to bardzo ciekawy tak naprawdę projekt, jeśli chodzi o ten Real Betis, bo mamy przecież tutaj właśnie, tak, mamy po prostu zawodników, którzy są doświadczeni i młodzi praktycznie, tak, i, i takich po prostu zadziornych, i to jest to cała praktycznie mieszanka i fajnie to wygląda, tak, fajnie praktycznie tutaj e, wygląda podczas tego to, podczas tego właśnie spotkania, tak. Mamy Frankiego de Jonga, który zdobył żółtą kartkę, Hector Fort, który też zdobył żółtą kartkę. I tu była sytuacja taka, bo y, tutaj Frenkie de Jong właśnie to faulował w tym polu karnym i później sędzia pokazał czerwoną kartkę. Zresztą on długo czasu, dużo czasu po prostu spędził przy tym warze. E, tak, analizował to, no ale to już mi pomijam to. I ja myślałem, że czerwoną Frankę dostał Frenkie de Jong. I ja mówię, co? Czerwona kartka za takie coś, za takie zagranie? Ja rozumiem, że to był faul, tak, po prostu na kostkę tutaj yy, Witora, Wiktora Roque, tak? Ale czemu po prostu czerwona kartka? Tu się okazuje, że Hansi Flick, ale Hansi Flick z drugiej strony nie jest znany z tego, żeby on był jakiś kłótliwy, krzyczał po prostu przy tej linii boiska, tak, chociaż nie wiem, może tego kamera nie pokazała, tak, może coś tam po prostu mówił. To od razu sędzia wystawił czerwoną kartkę, tak, i tutaj Hansi Flick poleciał na trybuny.
No a Frenkie de Jong dostał żółtą kartkę, bo mówię, co za takie coś, czerwona kartka? To już jest kompletne szaleństwo po prostu, to będzie nie, niezła wrzawa po prostu pod tym meczu, jeżeli to byłaby rzeczywiście. A tu się okazuje, że nie, Frenkie de Jong żółtą kartkę, a czerwona kartka dla e, Hansiego Flicka. Także tak wyglądało to spotkanie, tak wyglądało ten mecz, ale muszę powiedzieć, że naprawdę fajny jest ten pomysł, ten projekt, jeśli chodzi o Real Betis. E, fajnie to wszystko po prostu wygląda, tak? Jeśli chodzi o rzeczywiście i jeszcze Vitor Roque, który jest na wypożyczeniu, który po prostu jest tutaj, chociaż moim zdaniem e, nie powinien występować, tak? Jeżeli jest na wypożyczeniu, to nie powinien występować przeciwko drużynie, której gra. Eee, nie wiem, no wiadomo, to też zależy, jaki jest po prostu zapis w umowie, tak? Ale moim zdaniem tak po prostu to powinno wyglądać, tak? No mniejsza z tym. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.